Hej, tu V S B zero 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 zero, a to kolejny odcinek Let's Playa. E, tutaj dokończyłem między odcinkami chatę z marmuru i dobudowałem tu miejsce, to jest nasz macerator. E, o, o, ładny. E, wiem, że nie ma odcinka drugiego, ale niestety to nie moja wina, tylko YouTube był trochę wredny i mi go usunął. <clears throat> Mm. Jedną cegiełkę udało mi się zdobyć. Nie wiem dlaczego, jakoś tak mi się udało, fartem. Fuks. E, a, to może pokażę wam, jak działa macerator. E, momencik, potrzebuję jakieś... E, o, mamy akurat iron ore. A, to muszę je zabrać. E, nie wiem. No, podchodzimy pod macerator. E, może w dalszych odcinkach to do niego solary, pan, solary podłączymy, ale na razie używamy jako paliwa redstone'a, bo nie mam jeszcze aż tylu rzeczy. No i to wtedy działa sobie. Weźmy redstone'a, to przepala, tak jakby wykrusza. I z jednego iron ore'a mamy dwa iron dusty. E, o. I jeden iron dust równa się je, jedno żelazo, czyli teraz jak wsadzimy te iron dusty tutaj i damy... Gdzie? Gdzie? Ja mam w ogóle węgiel jeszcze? Mam jeszcze. Dobrze. Jeden iron dust to jest <clears throat> jedno żelazo, czyli to jest jakby, że jeśli mamy dwanaście orów, to dostaniemy dwadzieścia cztery sztabki żelaza. Okej. Okay. Czekajcie, ja może trochę ściszę dźwięki. A dobra, niech to zostanie. Eee. I są. E, ale żeby nie marnować węgla, to jeszcze przepalimy sobie to. A nie, to też do maceratora się wkłada. Co ja robię? Ale dobra, w maceratorze... Nie, to tu wsadzimy, bo nie chce mi się... E, ten... Redstone'a marnować. Schowam wszystko. Mm-hmm, mm-hmm. Tram, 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 tram. I dzisiaj mnie tak nasza ochota, żeby zbudować farmę. Tak. Farmę. Żeby mieć ogólnie co jeść, bo nie wiem, czy z głodu tu nie umrę. O, wsadzisz. Tu jest jeszcze trochę tego, tu nic nie ma. Tu też nic nie ma, może na tym dolnym piecyku. O, coś do jedzenia. Zasadzimy.
Potrzebuję mięska. Głodny jestem. A tu już się skończyło przepalenie. Przepalaj to. A dobra, to tyle wystarczy. Na razie aż tego tak bardzo nie potrzebuję. Tu też tak jak zwykle coś zabraknie. Zjaraj to. A i dla was ciekawostka, że trzcinę cukrową można palić. Albo na prąd przerabiać, to ale to w generatorze to jeszcze... Nie teraz? Okej. Ups, nadsiadaj. Wyspać. Czyli ja tylko zobaczę, jaki mam peaceful? Ale... Nie, bo byłem na tych save'ach, gdzie testowałem rzeczy, żeby wam pokazać różne. Okej, już mam normala. Mhm, następne. No to tak, to zabieramy na pewno. Uuu. Dirt nam się przyda, ale... Ale my szkła nie mamy. Ja myślałem, że to na jakiejś zasadzie szklarni to będzie. Marmuru też za dużo nie ma. Nie? Czyli ja może zrobię cięcie i wrócę, jak będę miał trochę piasku. To zaraz będę. Okej, już jestem z powrotem. Zdobyłem sześćdziesiąt cztery nasiona. No, trochę gliny znalazłem przy okazji. sześć dirtu wydobyłem i... No i sześćdziesiąt cztery sandu. To jest tylko najgorsza część. Trzeba to wszystko przepalić. To znaczy, te. Trzeba przepalić piasek na szkło. A czy ja mam jeszcze z czego? Mam tylko dwanaście węgla. Ajajajajajaj. Czekajcie, ja wezmę sobie craft guide'a, bo ja chyba będę musiał zrobić jedną ważną, ważną rzecz. Eee, czyli będziemy się niedługo chyba znowu bawić modami. Tak już bardziej, coraz bardziej. Set item. Mutation tablet. Philosopher's Stone. Obsidian to jest mały problem. A więc nam się mały, jest to duży problem. Eee, Stone to jest najmniejsze. Philosopher's Stone. Jak się tworzy Philosopher's Stone? A, jasne, nie ma sprawy. Diament. I glowstone dust? Was? No, czyli obsydianu trochę będzie potrzebnego. Może jest jakiś sposób szybszy? Ale to...
Powiem szczerze, że za bardzo zadowolony to ja nie jestem z tego, że trzeba mieć obsydian. Eee, tak. Water cell i lava cell. A jak się stworzy cel? Cel? Jak się stworzy cel? Tin al... Tin... Ingot albo tin. Eee. Tak szczerze to trzeba tylko mi teraz wody i lawy. A to już będzie problem. Yy. A dzisiaj mieliśmy się zająć bardziej szklarnią. To... Potrzebuję dirta. To co? To robimy tą szklarnię. Tak, zastanawiam się, czy nie zrobić cięcia, żeby was nie zanudzić tej robieniem tej szklarni. Właśnie. Jak tam moje szkło? Zapomniał. U, dopiero cztery? Ech. Ja chyba teraz zrobię cięcie i wrócę, jak wszystko będzie. Pewnie trochę więcej węgla też wydobędę. Tak się zastanawiam. Eee, jeszcze tylko coś sprawdzę. Tak się zastanawiam, czy tych solarów może od razu nie zrobić. Solar panel. Coal dust. Czym się robi coal dust? A, to się w maceratorze chyba robiło? Tak, to się w maceratorze robiło. Eee, to nie ma sprawy. Szkło, to też jeszcze nie ma sprawy. Eee, generator. Machine block, nie ma problemu. Re-battery. Tworzysz baterię. Halo, jak się tworzy baterię? Takie pytanie, halo. Mhm. To jest nie jest pokazane, jak się robi baterię? Co to ma być? Baterii? Bater... Nie. No baterii. Re i baterii.
O. Tu mam problem. Ale dobra, to i tak nie dzisiaj. To jest zrobię cięcie i zobaczymy się, jak cała szklarnia będzie gotowa, jak się wszystko przepali, jak będę miał wszystko gotowe. Okej, to jest już moja szklarnia, już gotowa. Tam, tam, tam. A, i chciałem wam tylko jeszcze coś pokazać. Tylko jeszcze... Ups, zapomniałem coś zrobić. Tu jeszcze skopać. E, co chciałem wam pokazać? Aha. E, no co jest? W miarę myślę, że ogarnąłem lagi, bo już usunąłem nawet ten... Mm, chmury. Bo na serio były. To zauważyłem. Okay. Mm, teraz chciałem wam coś pokazać, tak jak mówiłem. E, coś, co na pewno będzie pomagało w tej szklarni. E, nie wiem, może jeszcze mojego modpaka dzisiaj udostępnię, tak się zastanawiam. To albo nie zrobimy. Teraz zobaczcie, do czego to służy. Fajne coś. E, gdzie, gdzie ten iron? Tu jest iron. Jest. Tu, tu. Okej. Teraz e, zrobimy na przykład pół płytki ma e, marmuru. Nie to? Nie da się? To się chyba w podręcznym bugu robiło? Serio? No co jest? Ja mam wątpliwość, czy to się w podręcznym nie robiło. No co jest? Hmm. Słuchajcie, dajcie mi chwilkę, ja zrobię jeszcze jedno cięcie i zaraz wrócę, jak będę wiedział, jak to zrobić. Okej, już wiem, e, że do tego, że zrobić z marmuru, to potrzebujemy diamentowego takiego, tylko że żelazny jest za słaby. E, czyli ja znowu zrobię cięcie i znowu zaraz wrócę, tylko że z diamentami. Okej. Mm, nie spodziewałem się, że tak mogę być nieprzygotowany do tego odcinka. E, mm, teraz zrobimy ten diamentowy. Nie. O ja. Nie, to ten żelazny możemy na przykład z niego robić na przykład z dirtu. Gdzie? Dirt slab.
Mnie to dziwi, że można. Ale jak zwykle już nie mam mm, żelaza, czyli znowu coś jest nie tak. Na paliwo dajmy tutaj tego redstone'a. Już mam tego dosyć. E, dobra, to jak zrobimy to, co chciałem wam pokazać, to nie zdradzę jeszcze. Na tym zakończę wtedy odcinek. Mhm. O, da. Aha, jest jeszcze kol. Top, top, top. O, jest noc, to się prześpimy. O, patrzcie, jak fajnie wyglądam. Mm. O, już sam. Łe. Już mamy jedną, jeszcze druga. Są dwie. O, kawa się chyba zmarnuje. Co ja tam dam od razu glinę, żeby nie marnować. Marnotraciel nie jestem. Dum, dum, dum. Nie, źle, tu. Się nie stworzy. Tak i tak. A. Diamond. Dobra. I już wiem, co, jak to zrobimy. Teraz się tak. Mamy osiem tego, czego chcemy. Ale ja potrzebuję jeszcze... O, mój diamond. Yy, nie, zrobimy jeszcze cieńsze. Są i tak za grube. O, panele. szesnaście paneli mamy i to powinno nam być, wystarczyć. Chyba. Nie, momencik, zaraz lecę. Nie, to nam nie wystarczy, czyli będę... A, no to wiecie, o co chodzi, ja to między odcinkami już wtedy dokończę. Yy, na razie postawimy tyle, ile mam. O. Tak. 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 I potem będziemy chodzić, a potem woda nadal jest. Czy to będzie takie ukryte? Nie, ja sądzę, że to będzie po prostu wygodne, będzie można chodzić i sadzić, a nie deptać po całym tym uprawisku, bo na shifcie się za wolno trochę chodzi. Momencik. Nie mam przy sobie kilofa żadnego. Nie wiem, to później to naprawię. Jak później. No dobra, to wiecie, o co chodzi. Ja na tym kończę odcinek. Ja to wszystko zrobię między odcinkami. Chcecie, to komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam i pa.